Hejeczka, w tym odcinku Wam pokażę prawie całą twarz, więc wyglądam o tak. Na razie nie chcę pokazywać całej twarzy, ponieważ jestem nowa i tak dalej, więc po prostu Wam się pokażę, jak już będę miała więcej trochę filmów, więc na razie przechodzimy do czegoś innego. Okej, więc teraz przechodzimy do losów. Ja będę ogólnie losowała, tutaj jest napisane zadania, więc będę losować zadania, więc wylosuję teraz po prostu jedno. Okej, to losuję. W sumie muszę zamykać oczy, bo one są dobrze zagięte. Pisane prawie dwa dni. Okej, wezmę jakieś takie bardziej zagięte. O, na przykład oto. Okej, już trochę otworzyłam. To jest napisane usta. O nie, ja wiem, co to znaczy. To znaczy, że jak wam teraz się pokazywałam, tak wiecie, że nie było widać mojej twarzy, to teraz muszę się pokazać tak, żeby było widać twarz. O no. A tak bardzo nie chciałam. No trudno, ale zadanie to zadanie, więc pokazuję. Ha, pewnie myślicie, kiedy pokażę. Ale to będzie w kolejnym już odcinku, bo teraz mam po prostu kamerę w drugą stronę, a kiedyś będę nagrywać no, w moją stronę. Więc no będę y, po prostu y, teraz wam y, jakby no pokazać. No znowu wylosuję. Losujemy, losujemy. Mam karteczkę. Teraz muszę tylko zobaczyć, co to jest. Ok, już otworzyłam, nie patrzyłam, więc teraz wam pokażę. Maluję się. O. Myślałam, że pomaluję kartkę, ale jest się. Więc po prostu w następnym odcinku się pomaluję. Albo nawet teraz. Myślałam, że jednak w, w drugim odcinku, bo teraz jak mm, mam nagrać, to będę musiała wam pokazywać w lusterku, a nie mam twarzy, więc to będzie w kolejnym odcinku. Pa, pa!